Kłamstwo powtarzane wystarczająco często staje się czyjąś rzeczywistością. Nie chodzi o to, żeby się odnaleźć. Chodzi o to, żeby siebie stworzyć. Sukces to nie brak błędów, ale umiejętność, by nie popełniać tych samych. Jeśli chcesz powiedzieć prawdę, dodaj odrobinę humoru. Ludzie zapomną, co powiedziałeś i co zrobiłeś, ale nie zapomną, jak się przy tobie czuli. Nie zmienisz życia, jeśli nie zmienisz sposobu myślenia. Lustro pokazuje twarz, sztuka pokazuje duszę. Życie pełne błędów jest cenniejsze niż życie bez działania. Kiedy ignorancja staje się patriotyzmem, inteligencja staje się zagrożeniem. Nie buduj swojego świata wokół ludzi, którzy nie widzą cię w swoim. Cisza potrafi ranić bardziej niż słowa. Samotność łamie nawet silnych. Prawdziwy spokój zaczyna się, gdy przestajesz walczyć z rzeczywistością. Najpiękniejsze rzeczy są niewidzialne. Czuje się je sercem. Tylko miłość daje nam przedsmak wieczności. Wolność wymaga odpowiedzialności, dlatego tak wielu się jej boi. Czasem milczenie to najlepsza odpowiedź. Im mniej ludzie wiedzą, tym trudniej zniszczyć twój spokój. Jeśli zawsze szukasz zła w ludziach, na pewno je znajdziesz. Jedna matka może nauczyć więcej niż setka nauczycieli. Wiara w siebie to już połowa sukcesu. Mądrość często przychodzi, gdy kończą się pieniądze. Nauczyć się cieszyć samotnością to prawdziwa siła. Większość ludzi interesuje się tym, co ich nie dotyczy.
Duma to często strach przebrany za pewność siebie. Akceptując brak szacunku, zapraszasz go więcej. Życzliwość nie nakarmi, ale sprawia, że głód mniej boli. Silny związek rodzi się z podobnych wartości i wzajemnego szacunku. Najpiękniejsze chwile często przychodzą niespodziewanie. Nie starzejemy się, bo mijają lata. Starzejemy się, gdy przestajemy się bawić. Twoje myśli są tak dobre, jak to, czym karmisz swój umysł. Najbezpieczniejsze kłamstwo to nadal kłamstwo. Prawda zawsze wyjdzie na jaw. Łzy oczyszczają duszę tak, jak mydło oczyszcza ciało. To nie porażka nas powstrzymuje, to strach. Albo wybieraj to, co kochasz, albo naucz się kochać to, co masz. Jeśli ktoś bardzo cię skrzywdził, nie szukaj zemsty. Po prostu ulecz się, rozwijaj i niech twoje wewnętrzne, spokojne życie będzie najgłośniejszą odpowiedzią. Każda dzisiejsza prawda kiedyś brzmiała jak herezja. Te cytaty to nie tylko słowa, to lekcje życia. Każdy z nich dotyka serca, inspiruje i przypomina, co naprawdę się liczy. Krótkie, ale zostają na długo.